Godzina 18. Ratownicy zeszli z plaży, coś złego się dzieje w wodzie, przybiegamy do pomieszczenia ratowników. Budynek na Śródmieściu, wejście na plażę numer 6, drzwi zamknięte, kierujemy się obok na ścianie, na której jest dostępna boja ratownicza. Pamiętamy o tym, to jest najważniejsze, żeby wezwać pomoc. Tak czy inaczej, jeżeli byśmy się zdecydowali na udzielenie tej pomocy, zawsze wzywamy pomoc. 601 100 100 numer ratunkowy nad wodą, 112 numer alarmowy. Jeżeli jesteśmy pewni swoich umiejętności, jeżeli czujemy się na siłach, bierzemy bojkę, zakładamy szelkę przez ramię, płyniemy w kierunku osoby poszkodowanej, zatrzymujemy się w bezpiecznej odległości, podajemy bojkę w kierunku osoby poszkodowanej, tak żebyśmy nie weszli w nią w bezpośredni kontakt. To jest nasza polisa na życie, to jest przedłużenie naszej ręki. Pamiętamy o tym, że poszkodowany przysłowiowo łapie się brzytwy i wszystko, co się znajdzie w zasięgu jego ramion, będzie służyło do tego, żeby ratować jego życie. Jeżeli znajdziemy się tam my, może nas wciągnąć pod wodę, więc żeby uniknąć tych przykrych sytuacji, o których słychać było już w poprzednich sezonach w mediach, gdzie ktoś rzucił się na pomoc i sam utonął, wychodzimy naprzeciw temu i wieszamy bojki, które będą wisiały tutaj przez całą dobę, przez cały rok. I mam nadzieję, gorący apel do wszystkich, żeby ta bojka nie stała się pamiątką z nadmorza, tylko żeby ona tu wisiała, że jeżeli będzie potrzeba, ktoś będzie chciał udzielić pomocy, żeby mógł z niej skorzystać.